Aloha, garść faktów, które pokazują Albanię z perspektywy supera. Trochę ten kraj jest taki słodko-gorzki. Niektóre rzeczy cudowne, inne rzeczy ciężko przełknąć. Przyjechałem tutaj prawdopodobnie z największą ilością supów, jakie widzieli naraz, czyli z trzema, dwie Indiany i jeden Lidl od Mistrala, czy nawet Mistral od Lidla. I łapałem na tym ostatnim fale luzik, fajnie jest. Garść rzeczy, które mogą się superom i nie tylko przydać, jak będą myśleli poważnie o krótkich wakacjach w Albanii. Moje trwają 4 dni raptem. Cała energia elektryczna, jaką tu robią, pochodzi z turbin wodnych. W ogóle nie używają żadnych niezdrowych rzeczy do produkcji prądu. To mi się akurat bardzo podoba. Przepiękna, eksplodująca roślinność zewsząd. Bardzo południowe to jest, ale myślałem, że w Albanii będzie z tym słabo, bo mają zasadniczo bardzo negatywny bilans wodny. Mają mniej wody na mieszkańca niż my. Są najgorsi w Europie. My jesteśmy prawie najgorsi. Ale okazuje się, że skąd tam? Wszystko to się podlewa, w ogóle tam się nie przejmuje. Jeżeli mówimy o supach i przygodach na wodzie w Albanii, no to historia jest taka, że jesteś jedynym superem albo jedyną superką po horyzont. Ludzie w ogóle nie pływają na deskach. Oczywiście byłem tylko 4 dni i zwiedziłem tylko jedną dużą plażę w Durres, ale mimo wszystko nie widziałem ludzi w ogóle, więc nie licz na to, że dokupisz sobie śrubkę zapomnianą, fina. Musisz mieć ze sobą właściwie wszystkie niezbędne i zbędne elementy, które mogłyby się uszkodzić, zgubić, bo najbliższe sklepy typu Intersport albo Decathlon są od ciebie o 200-300 km i musisz wjeżdżać albo do Grecji, albo wracać do Montenegro, w naszym przypadku wracać. Także jeśli chodzi o sprzęt, pełna samowystarczalność jest podstawą. To czy weźmiesz jaką deskę weźmiesz? To jest zupełnie druga sprawa. Mają niezły gips z dniami wolnymi od pracy, ponieważ są tutaj trzy religie, czyli islam właśnie z tyłu, jest to znaczy prawosławie i jest katolicyzm. To żeby nikogo nie urazić, zrobili tak, że mają najwięcej dni bez pracy w roku, dlatego że jak jest na przykład Ramadan, to wszyscy w całym kraju mają wolne, a jak jest z kolei Zielone Świątki, to wszyscy w całym kraju mają wolne. Dzięki temu wygrali ze wszystkimi. Zajebisty pomysł. Bardzo dobra część. Starsze osoby z rana wychodzą i mają taki zwyczaj, nie pamiętam jak to się mówi, po prostu idą. Idą, spotykają innych, piją kawę, spędzają czas razem, kupują owoce od sąsiada, któremu akurat obrodziły, albo sprzedają swoją rzodkiewkę.
Fajne to jest. Jakość owoców i warzyw. Jeździmy ciągle po Bałkanach, bywamy w Turcji. To, co się dzieje w Czarnogórze, w Chorwacji, w Turcji, słabsze są te warzywa. To są tak pyszne, takie soczyste i chrupkie. A w Albanii się pali, wszędzie się pali. Pali się w knajpach, pali się w pociągach, wszędzie się... W Albanii jest tanio. Za przeciętną kolacyjkę, taką za 160 euro w Chorwacji, tutaj zapłacisz 50 euro. Albański piasek składa się w 90% z piasku, który jest zajebistej jakości, to znaczy ma kolor taki troszeczkę niebiały jak u nas, ale raczej mazurski kolor. Kolor mazurskiego piachu, a do tego gęstość jego jest taka jak w Juracie koło Bryzy, jest taki aż skrzypi. Ale za to brakujące 10% to są niestety niedopałki. Uważajcie na rowerzystów. Mkną pod prąd jakby kontrpasami, których tutaj nie ma. A w ogóle rowerów bardzo dużo, ale wyłącznie analogowe. Nie widziałem ani jednego roweru na baterię. Średni dochód na łeb jest malusi. Najsłabszy w Europie to jest jakieś... Nie, nie średni. Najniższa dopuszczalna płaca tutaj 1720 zł przeliczone już. Dane z zeszłego roku, ale to się nie zmienia tutaj gdzieś przez dziesięciolecia. 1720 zł. To powoduje, że naród jest po prostu bidny i to widać w wielu miejscach, to widać po tym, jakby państwo się poddało. Jest trochę nieposprzątane, ale za to jedzenie jest pyszne. No, zawsze są jakieś plusy i minusy. Najbardziej chyba stracili starzy ludzie, którzy nie wiem, jakie mają najniższe emerytury, ale myślę, że mają niskie. Widuje się panie na plażach, starsze panie, które plażują. Ten odsetek tutaj jest wyjątkowo duży, bo w ogóle jest to stare społeczeństwo, bo ci młodzi są w Europie Zachodniej, tam zarabiają szmalec. Te 10 milionów Albańczyków, których nie ma w kraju, więc te starsze panie siedzą sobie na plażach i te panie sobie po prostu plażują, obwieszone złotem. Ta część wygląda dość bogato, czyli mają oszczędności. Natomiast nie mają fajnego sprzętu plażowego, siedzą na kartonach, którymi przyjechały banany z Chin albo skądkolwiek, albo jak któraś jest bogatsza, to ma kawałek wykładziny dywanowej. Nie są smutni, są południowcami, mają sobie takie portugalskie saudade, ale trudno się z nimi zaprzyjaźnić, ale jeżeli nauczy się jednego słowa z ich języka, który jest straszliwie, straszliwie trudny, ten język jest izolowany, nie ma żadnego języka siostrzanego na świecie, to jeżeli nauczysz się jednego słowa, na przykład dziękuję, które jest, mam tu gdzieś zapisane, to od razu masz przyjaciół wszędzie. W normalnych warunkach w ciągu dnia nie masz żadnych szans na zjedzenie normalnego polskiego obiadu, bo o tej porze tutaj nikt nie je, no wiadomo. Więc polecam jedzenie przecudownej lokalnej kuchni na kolację, a w ciągu dnia jest mnóstwo street foodu wszędzie, jak to w południowych krajach. Tutaj najbardziej mi smakuje burek, czyli takie bałkańskie coś z ciasta filos. Wszyscy znają burka, jak nie, to sobie pogooglajcie. W każdym razie nie da się zjeść sensownie obiadu na obiad.
Albański jest potwornie trudna języka i ja się uczyłem i nauczyłem się tylko jednego słowa i to słowo to jest orlen. Jak jest orlen po albańsku? Jest to kastraci. Kastraci. A jak z wodą pitną? W kranach w sensie. Otóż hotelarze twierdzą, że się da pić, sklepikarze mówią, że w żadnym razie. Wybierz sam. Tirana dziś od rana. Niezwykłe miejsce. Ja myślałem, że to taki trochę będzie bardziej zapuszczony Belgrad, czy może takie troszeczkę lepsze Sarajewo. Skąd? To naprawdę europejska stolica ma miejsca, gdzie się wypoczywa. Polecam absolutnie Tirana na jeden dzień. Nawet jeżeli nie ma tu gdzie pływać na supie, choć podobno jest tu jakieś jezioro, gdzie się da wleść. W Albanii ludzie mają kanarki. Wszędzie, wszędzie się je sprzedaje, kupuje. Lokalsi w Albanii nie są wyniośli, są tacy lekko zdystansowani i tyle, ze względu na bardzo poważną barierę językową. Ale rada jest taka, naucz się jednego, dwóch słów lokalnych i zdobędziesz przyjaciół, którzy nie będą chcieli, żebyś płacił na piwki w knajpie i tak dalej. I takie słowo klucz to jest dziękuję, czyli faleminderit. Faleminderit. Najlepszy zupełnie deser, jaki jadłem. Może nie w życiu, ale koło tego. Trilecze, czyli ciasto biszkoptowe nasączone trzema gatunkami mleka. Mleko pełne, mleko skondensowane i mleko odparowane. Przepis pochodzi z Ameryki Łacińskiej, z Brazylii i trafił do Albanii w taki sposób, że ludzie oglądali masowo seriale i zrobili dekonstrukcję jakby odwrotną tego, inżynierię odwrotną tego, co widzieli w filmie i nauczyli się tutaj na Bałkanach z filmu robić to ciasto. Potem to ciasto rozeszło się po całym regionie. Spróbujcie trilecze, jedno z najlepszych ciast, jakie będziecie jedli, poza tym ono jest takie. Wszystkiego dobrego.